O, jest idealnie. Tak, kurwa, zepsułeś. Teraz jest dobrze, zostaw tak. Zostaw tak, jest dobrze.
Hej, siemanko, z tej strony ja Feldman i jest ze mną.
Bremu, tak, cześć, witam. Więc możemy jeszcze przechodzić to cały czas. Checkpointa ci tutaj daję.
A po co mi taki checkpoint, to się O, dobra, skorzystam.
I przechodzę. Nie! Ja tego nie przechodzę na jednym sprincie, bo tego się tak nie da na jednym. Znaczy da się, ale nie chcę się.
No kurwa mać.
<laughs> Trzeba to przejść.
Ej, ja to chcę zrobić. No kurde, nawet nie pokażę, jak to zrobię, nie?
Dobra, teraz ci pozwolę przejść. Przechodził.
Jaki chuj z ciebie.
Miłem.
Nie bij, nie bij, nie bij. Nie, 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 nie. Spierdalaj. Nie, ty jesteś... Kurwa, jakby nie było 4:00 rano, to bym wydarł się. O, płotek.
Failujemy hard.
Cicho, cicho, cicho.
Świetnie.
Kurwa.
Nie, skupmy się, bo ja już...
No chodź, chodź.
Puszczaj to.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Pewnie teraz znowu coś.
Nie, co ty? Jaki troll! Jaki... Ej, ja chciałem ci to zamknąć jak... Jaki... Zrzucił mnie. Popchłeś mnie tym pizdonem.
Stary.
Proszę, wpuść mnie do siebie.
Dobra, już się nie zamykamy.
No. No widzę, że chcesz mnie uderzyć. Owca. Widzę owce. Nawet dwie.
Thank you for playing the map?
Co?
Co?
Kurde! Fuck you!
Nie, ludzie, to na pewno nie.
Ej, oplułem sobie ekran, fuj. Okej, już jest okej.
Dzięki.
Kurde! Kurwa mać. Świnia! I tepnij mnie do siebie, bo czekam tutaj, aż mnie tepniesz. No i bardzo długo czekam.
Tańczy dla mnie. Chociaż wydaje wam się, że to ja jestem rozwinięty. Chociaż wydaje wam się, że to ja jestem rozwinięty.
<laughs>
Wydaje wam się, że to ja jestem rozwinięty. Chociaż wydaje wam się, że to ja jestem rozwinięty. Chociaż wydaje wam się.
Tepnij mnie!
Proszę.
The end. <laughs> Nie wiem, co ty robisz.
Fuck. Ja robię.
<laughs>
A!
O, cześć. What the? Spychanie kogoś w Minecrafcie, czego ja zrobić nie mogę. Wow, ty strollowałeś to.
To się nazywa siła! <laughs>
Ej, no fajnie. Okej. Postaram się zrobić z... Kurde. Łapagama. Łapagama. Jimmy, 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 Jimmy. Oj, co, cwaniaku?
Padaj, ja nie chcę teraz.
Lo, na kuktus.
Weź zrób kaktus, no dawaj. Znowu do portalu?
Co?
Nie! Spadaj z tego portalu, nie!
Serduszko mam! Serduszko. Fuck, spadłem. Nie! Ekwipunek mi się włączył. Jezus, uciekam stąd. Split mi się włączył, ja pierdolę. Nie. What the hell?
Gdzie ty jesteś?
Cześć! Pamiętaj, że zawsze możesz zostawić like na tym filmie, dodać go do twoich ulubionych, udostępnić go na Facebooku lub gdziekolwiek chcesz. No i oczywiście możesz zostawić cząstkę siebie poprzez subskrypcję mojego kanału. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Hejo!